Hej, hej, witajcie kochani na kanale Tarocist IRIS. Witajcie w mojej przestrzeni. Słuchajcie, wgląd w energię dnia dzisiejszego tak naprawdę, bo mamy dzisiaj czwartek, 16 grudnia 2021 roku, więc sprawdzimy sobie, jaka będzie energia współgrała z wszystkimi. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie wszystkie te karty zawsze rezonują. Na czytania zatem prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila, ale lecimy zobaczyć sobie szybko, co dzisiaj może się wydarzyć, co zadziać się dla wszystkich. Słuchajcie, zobaczymy i lecimy. Uwaga. No dobrze, jest bardzo dobrze, bo będzie energia wyrównania, będzie energia dobrej atmosfery, będzie energia zadowolenia. Słuchajcie, jakieś umowy może ktoś podpisać dzisiaj i jeżeli też tak zrobi, będzie to bardzo dobre posunięcie. Decyzje będą zapadnięte, decyzje będą pewne, decyzje będą bardzo dobre teraz, tak? Może być tak, że prowadzicie pewne rozmowy, jakieś relacje na pewno się poprawią. Będzie to dzień z radosnymi nowinami. Tak naprawdę będziecie się też łączyć też w pewnych ważnych sprawach dla Was. Więc mamy tutaj radość, zadowolenie, umiejętności też z pewnych rzeczy w tym swoim życiu, więc naprawdę pozytywny wydźwięk ta karta ma. Słuchajcie, w pracy podpisywanie umowy, zdeklarowanie się dwóch osób co do swojej pracy, nowe perspektywy tej pracy, nowe możliwości, zgody, zadowolenia w miłości, wyrównanie w miłości, radość, zadowolenie, obustronne oczywiście, tak? Więc tutaj jest naprawdę bardzo dobry czas na to, żeby, moi drodzy, decydować się na niektóre rzeczy. Może być tak, że wychodzi w tym dniu jakaś atrakcyjna miłość. Na pewno będzie harmonia, na pewno będzie zgoda, może być i też nawet jakieś przeznaczenie, ale jakieś przebaczenie, bym powiedziała. Więc tutaj po prostu jest bardzo dobrze. Radą jest, byście tak naprawdę, moi drodzy, w tym dniu łączyli się, cieszyli się i spełniali swoje marzenia. Wychodźcie do przodu, realizujcie swoje plany, bo jest to bardzo dobry dzień, żeby to wszystko zrobić. Generalnie mamy bardzo dobrą atmosferę w całym tym dniu. Pamiętajcie, moi drodzy, że tak naprawdę to Wy decydujecie, czego chcecie, a czego nie. Dziękuję Wam zatem serdecznie za wysłuchanie tego krótkiego przesłania i do usłyszenia. Pozdrawia Iris. Pa, pa!